Cześć! Jeżeli chodzi o pomysł na wspólny zakup nawozów, sytuacja w tej chwili wygląda tak, że mamy ponad siedemnaście tysięcy ton w puli łącznej, która, którą zebrało, na którą zebrało się ponad trzysta pięćdziesiąt osób. Tak jak gdzieś tam wspominałem na poście, jestem po pierwszych rozmowach z pierwszym dystrybutorem. Mam informację, dziękuję ogólnie wszystkim firmom, dystrybutorom, które się zgłosiły, bo mam kilka wiadomości od dystrybutorów i to też tych ogólnokrajowych, którzy wyrazili chęci do podjęcia współpracy, działania. I fajne jest to, że, się, że są osoby, które się zgłosiły, są osoby, które się zainteresowały tym tematem. Każdy z nas jest świadom tego, że od momentu zapisania się na zupełnie niewiążącą listę do realizacji jest bardzo długa droga. Tak naprawdę teraz przed nami ten najgorszy, najtrudniejszy etap. Natomiast fajne jest to, że są osoby, są dystrybutorzy, już właśnie miałem jedno spotkanie, które tutaj sobie siedzieliśmy, rozmawialiśmy i, i pan właśnie, z którym rozmawiałem, mówił mi, że są takie problemy, takie, takie, ale to się da załatwić tak, to się da załatwić tak, to się da załatwić inaczej. Jeżeli się czegoś nie załatwi, to być może zaproponujemy inne rozwiązanie i to jest super, że są osoby, które nie widzą tylko błędy, błędy czy też problemy, nawet takie, które czytamy w komentarzu, to się nie uda, że jest marża za niska, że to jest bez sensu i tak dalej, i tak dalej. Są nawet dystrybutorzy, którzy tak twierdzą, że to jest bez sensu, to się nie uda, ale są też osoby, które uważają zupełnie inaczej i zamiast gdzieś tam, nie wiem, negować, to wychodzą z inicjatywą i chcą spróbować zrealizować zamówienie. I to, to jest naprawdę, to jest naprawdę ekstra. Myślę, że każdy z nas ma świadomość tego, że właśnie jest bardzo wiele czynników, które mogą wpłynąć na to, że nie uda nam się po prostu zrealizować tego, tego pomysłu na wspólny zakup nawozów. I to jest logiczne. Wy jesteście tego świadomi i ja jestem tego świadom. Natomiast też właśnie chodzi o to, że pomimo jakichś tam problemów, przeciwności losu, yy, czy rzeczy, które mogą właśnie wpłynąć na to, że się nie uda, zadeklarowaliście się, chcecie spróbować, yy, być może to będzie jakaś tam taka, powiedzmy, przysłowiowa kula śniegowa, yy, która spowoduje, że no coś zaczniemy sami działać, sami realizować, że nie będziemy tylko czekali, aż ktoś nam pomoże, że, że będziemy szukali jakichś rozwiązań, które działają też na, na zachodzie. I my ciągle mówimy, że u nas się nie uda, bo u nas to, bo u nas tamto, bo u nas ludzie tacy, sracy. A Francuzi potrafią, Holendrzy potrafią, Niemcy potrafią, a czy my jesteśmy gorsi od nich, są jakieś krzywe ręce, mamy nogi, głowy. Ja uważam, że się spróbować da. Gdybym tak nie uważał, to bym, że się spróbować da. Ja uważam, że się da to zrealizować. Gdybym tak nie uważał, to by nie było tego całego zamieszania. Od poniedziałku chciałbym gdzieś tam spróbować już rozmowy konkretne z dystrybutorami, być może z producentami, tego nie wykluczam.
Chciałbym, żeby... No, no teraz będzie ten najgorszy moment, nie? Bo ja będę poznawał ceny, będę wracał do Was z tymi cenami, wtedy znowuż Wy będziecie do mnie wracać, tak wiecie, znowu kilkaset tych wiadomości będziemy między sobą gdzieś tam przerzucać. Dlaczego nie? Nie, nie mamy nic do stracenia. Nic. Kompletnie nic. Jeżeli uda się współpracować z dealerem, który ma, bo wielu dużych krajowych liderów ma po prostu swoje oddziały w każdym województwie, albo w co drugim województwie. Ustalmy cenę dla całej grupy. Mamy chyba sześć czy siedem, nie więcej, chyba osiem tysięcy ton saletry. Ustalmy cenę dla saletry dla całej grupy. Że taka i taka cena ma być saletry. Ewentualnie, okej, ona może się trochę różnić, jeżeli saletra będzie jechała z Puław do dealera, który ma swój oddział na zachodniopomorskim, no to wiadomo, że ta, ten transport musi trochę kosztować i ta cena będzie inaczej w Puławach przy samym zakładzie, będzie inna, a inaczej tam. Natomiast chodzi o to, żeby w takich jakichś tam widełkach ustalić jedną cenę i ewentualnie ona będzie się właśnie różniła o koszt transportu do waszego gospodarstwa. I tyle. To jest bardzo proste. To się wydaje bardzo proste, z drugiej strony wydaje się skomplikowane, ale ja uważam, że nie ma problemu, którego nie da się rozwiązać. A jeżeli się nie da rozwiązać dany problem, to można zaproponować coś innego. I da się to ogarnąć. I też życzyłbym sobie, gdyby zamiast takiego Mateusza działały osoby w kraju, które się tym zajmują. Mamy izby, to nie jest mój pomysł, żebyście sobie nie pomyśleli, że jestem taki genialny i błyskotliwy. Są osoby, które znają się na tym i chociażby izby rolnicze mogą powo- powołać spółkę celową, mogą działać w ramach jakiejś fundacji i tak dalej. Obsadzić jakieś odpowiednie osoby na stanowisku, które by właśnie zrzeszały ludzi przy wspólnych zakupach, przy wspólnych sprzedażach, które by negocjowały ceny, negocjo- no, no, yy, które by się tym po prostu zajęły. Nie rolnik. Rolnik jest od tego, żeby tam, ja jestem od tego, żeby gnój wywalić, pole uprawić, zasiać, skosić. To jest moja robota. Ja muszę się na tym skupić, tu muszę być, w tym muszę być jak najlepszy. A nie są osoby, które są nam w stanie wynegocjować jakieś tam ceny, yy, sprzedaży, zakupu, innych jakichś tam rzeczy, hurtowy zakup paliwa. To się wszystko da zrobić. Inne kraje to potrafią. My nie jesteśmy absolutnie od nikogo gorsi. Absolutnie pod względem rolnictwa nie mamy, nie, nie mamy sobie co zarzucić. Nie powinniśmy mieć żadnych jakichś yy, powodów do wstydu. To skoro w innych dziedzinach, jeżeli chodzi o rolnictwo, sobie bardzo dobrze radzimy, to dlaczego nie tutaj? I bardzo fajnie, bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że spróbowaliście, że też mnie tam jakimś zaufaniem obdarzyliście. Ja przecież nie mam tego nawozu za stodołą. Ja nie zbieram od nikogo pieniędzy. Ja po prostu Staram się zrobić coś więcej, aniż tylko oczekiwać, aż, aż, aż ktoś nam pomoże, aż ktoś nam da. I są ludzie, którzy, którzy myślą podobnie, są ludzie, którzy pomimo różnych przeciwności, które mogą wyjść po drodze, chcą spróbować. To was nic nie kosztowało, napisaliście wiadomość niezobowiązującą. Ja mam to w kajecie wpisane. Muszę to jakoś ogarnąć jeszcze może Excelu. Nie ma, nie ma, nie ma to znaczenia w sumie. Ma być to czytelne, ja muszę wiedzieć konkretne ilości i tak dalej, i tak dalej. I idziemy, i idziemy. Mamy, mamy konkretną pulę, mamy konkretnych ludzi. Idziemy rozmawiać. Uda się? Super. Nie uda się? Trudno, próbowaliśmy. Natomiast ja jestem urodzonym optymistą. Ja wierzę, się, że, wierzę, że się uda. Naprawdę. Nie, nie twierdzę, że wszystkim cena podpasuje. Nie twierdzę, że każdy będzie zadowolony, że wszyscy, którzy się wpisali, to jest wręcz niemożliwe, żeby każdy się zdecydował na zakup tego nawozu, ale uważam, że i będzie część osób, która będzie, która zrealizuje swoje zamówienie i będzie zadowolona. Jak nie, to nie. Ale dlaczego nie spróbować? I na koniec wyobraźcie sobie miny tych wszystkich, którzy tak mówili, że to jest bez sensu, że to się nie da. Jakby się udało, nie? To było, kurde, to było coś pięknego, nie? To było coś pięknego. I wyobraźcie sobie, co by było w kolejnych latach. Gdyby nam się teraz to udało ogarnąć, to co będzie jesienią, wiosną, może jesienią za rok, kiedy będziemy mieli zamiast tych kilku dni dwa tygodnie, trzy tygodnie, miesiąc, uzbierać konkretną pulę, potężną ilość i wtedy iść rozmawiać. Naprawdę, jeżeli my sobie sami nie będziemy starali pomóc, nie, nie będziemy wspólnie działali, nie patrzyli na drugiego spode łba z zazdrością, tylko działali sam, razem, wspólnie, to mamy, naprawdę, naprawdę mamy duże możliwości. Wystarczy tylko z nich skorzystać. Trzymajcie się. Na razie.